Woliera zrobiona, kaczki czują się szczęśliwe. Została nam tylko siatka na ogrodzenie. No i ktoś ostatnio się mnie zapytał, jak to jest z tą wolierą, jak czyścimy i w ogóle. No otóż słuchajcie, cała woliera jest w ten sposób wymyślona, że z każdej strony, dokładnie z każdej strony jest siatka. A więc gdy tutaj nasze kaczuchy wezmą i zaczną robić to, co robią kaczki najlepiej, czyli leniuchować trochę, tak, a potem robić sobie plusku plusku, to cała ta woda wylatuje o tamtędy. Tak więc wciąż mają sucho. I to jest zarąbista sprawa, ponieważ nie trzeba w kółko i w kółko i w kółko zmieniać wyściółki. Oczywiście trzeba ją zmieniać, ale nie trzeba robić to aż tak namolnie, tak non-stop i w kółko, i w kółko, i w kółko. Dlaczego? Ponieważ gdy się coś pochlapie, woda sobie zlatuje elegancko poniżej. A że wszystko jest zrobione w elegancką kratkę, to tak naprawdę zostaje wciąż sucha wyściółka w środku. No teraz Haneczka i Luiza, widzę, robią sobie popołudniową siestę. A co nam zostało? No zostało nam do zrobienia, zostało nam o właśnie ogrodzenie. Już jest kolejny palik wbity. Tutaj będą drzwi, tędy będziemy wychodzić albo wchodzić, tak? No i z tej strony wygląda to w ten sposób. O, to jest elegancko zrobione. Jeszcze nie wiemy, jak zrobić dół, gdzie na samym dole jest siatka zawinięta, żeby żaden darmozjad typu szczur, kuna albo jakaś inna łasica nie weszło do naszych kaczuszek, gdy one sobie tutaj będą wieczorkiem tuptać. Jeszcze jedna rzecz, która wynikła jak gdyby po drodze. Parę dni temu przenosiliśmy kaczki, było wszystko super. Oczywiście pierwsza noc była jak gdyby nieprzespana, ale jakoś się dało radę. Okazało się, że wieczorem kaczki tego pierwszego dnia, kaczuszki są bardzo niespokojne. Biegały od lewej do prawej, no nie wiedziemy w ogóle, my nie wiedzieliśmy, o co w ogóle chodzi, tak? Miały bardzo małą wolierę, tam jakoś dawały radę. No, być może spowodowane to było tym, że woliera jest wolna z każdej strony, tak? Czyli z każdej strony mają superaśny widok na kolejną stronę, czyli widzą teraz niebo, widzą lewą stronę, prawą stronę, boki. Tam tak naprawdę była tylko góra i jeden z boków, tak? A reszta była Zabudowana równiutko. Więc Jagna wpadła na pomysł, jako że właśnie tam były obudowane wszystkie strony, oprócz tych dwóch, to może zrobić im podobnie, tak? No i stąd, jak się przyjrzycie, na wolierze pojawił się kocyk. I gdy wieczór przychodzi, wyobraźcie sobie, że one właśnie wchodzą pod ten kocyk, nie dlatego, że słońce jest jak 150 i grzeje, od tego mają tutaj cień rzucany przez drzewko, żeby nie przypalało im piórek, ale właśnie tenże kocyk, który sobie tak tutaj wisi skromnie, służy im do tego, że gdy wieczór przychodzi, one sobie tutaj wchodzą i tutaj mają jak gdyby kwaterę prywatną, w której to kwaterze idą lulu. Pierwsza noc, która była dla Haneczki i Luizy, była nocą pełną wrażeń. Tuż za wolierą przecież płynie rzeczka Thev. Jest to jedna z odnogi rzeki Thev. Główna rzeka jest może ze 200 metrów dalej. A to jest jedna z odnóg. No i cóż, słyszały rzekę. Przyszedł wieczór, zaczęły widzieć, że robi się ciemno. Wtedy nie widziały, tak? Przecież miały dach, który był dachem no, wybudowanym przez człowieka. Tutaj, no, bądź co bądź to przez tę kratkę jednak widzą, co się dzieje dookoła. No i cóż, zaczęły tuptać z lewej do prawej, z prawej do lewej. Co to takiego tu się dzieje? No i Jagoszka wymyśliła właśnie, że zrobimy im taką zaciszną, zakwaczą kwaterę. Tak, tak. A kiedy będzie kwakwa? Ja się pytam. Nie będzie kwakwa? Ech, no może nie dzisiaj. Tak więc jeszcze zostało nam do zrobienia kilka tutaj takich już naprawdę kosmetycznych spraw. Przede wszystkim dokończyć trzeba ogrodzenie. I jeszcze jedna ciekawa rzecz, ponieważ pierwszego dnia, gdy kaczuszki były już na miejscu, była piękna pogoda, teraz też jest paruwa, no zaraz z siebie wszystko zrzucę, bo to nie wyróbka. Ale wyobraźcie sobie, że na drugi dzień, Jezu, jaka burza przeszła, jak lało, razem z gradem, ze wszystkim, no po prostu miały taki chrzest bojowy. No ale wiadomo, jak to spływało. Jak po kaczce, tak? Jak po Haneczce i Luizie. Tak więc kończymy Robić ogrodzenie. Mam nadzieję, że podobają Wam się filmiki, a jeśli tak, to łapka w górę. Zapraszam też do subskrypcji, bo być może nie będzie to jedyny film. Polecimy tutaj z tematem okolic, a bardzo ciekawe są tutaj rzeczy, jak chociażby ruiny zamku. Zamek to duże słowo, bo od razu my Polacy widzimy jakąś tam gigantyczną budowlę, a tutaj Francuzi mieli swoje zameczki. No ale jest tutaj zameczek, w którym też dawno, dawno temu byli przytrzymywani templariusze. A więc jest ciekawa historia. Natomiast w lesie, który jest tutaj za mną, znaleźliśmy w środku lasu słupki, które były stawiane dawno temu jako drogowskazy, że to jest kierunek na Paryż. Za moimi plecami jest Chantilly. To jest bardzo ładny no, pałacyk. Nie ma jakichś tam super mega baszt, nie wiem, strzelistych wież i tak dalej, i tak dalej. No, ale jest elegancko zachowany i to właśnie z tego Chantilly do Paryża wiodła droga dla królów, więc był to trakt królewski, a tenże trakt królewski co jakiś czas miał słupek postawiony, że w dobrą stronę kolego jedziesz, albo koleżanko. Natomiast my znaleźliśmy tenże słupek tutaj w lesie. Po prostu tam sobie leżał, tak? Jak mi się uda, to tutaj może zrobię jakąś wstawkę tego słupa, bo sfotografowaliśmy go. Niestety Francuzi mają to do siebie, że chyba mają bardzo w czterech literach swoją historię. Jedyne wzmianki, które można znaleźć, to, no cóż, polska Wikipedia, bo na francuski to nie ma szans. W ogóle jak Francuzom coś mówimy, że wow, że tu templariusze, a tu jakiś kamień, że tu jakiś król, że tu był w ogóle zamach. O czym zapewne nakręcimy inny film. To oni, No tak. Ale to dopiero niedawno dekretem chyba już nie króla, a któregoś prezydenta, nie pamiętam, musiałbym sobie przypomnieć, zostało, słuchajcie, wpisane jako dziedzictwo kulturowe nierozbieranie pałaców. Bo oni traktowali pałac jak budowlę, tak? No i brali po prostu kamień na to, żeby sobie wybudować chałupę. Dopiero któryś tam z władców, nie pamiętam, prezydent, król, ale to było naprawdę całkiem niedawno, powiedział: nie, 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 panowie, tutaj trzeba, to jest nasze dziedzictwo. No i od tamtej pory nie rozbierają. Ale Do tego momentu wykorzystywali każdy centymetr budowli, które były w ruinie i tak dalej, i tak dalej, na to, by wmontować w nie właśnie swoje budynki mieszkalne, tak? Tak więc mamy tutaj w Thiers-sous-Thèves pałacyk, gdzie domy mieszkalne są wbudowane w niego, ale o tym, tak jak mówiłem, spróbujemy nakręcić inny cykl filmów, co się dzieje tutaj dookoła. Tymczasem powróćmy szybciutko do naszych kaczuszek, do Haneczki i Luizy. Dzisiaj, jak widzicie, jest super mega słoneczko. Tak <laughs> wygląda ogrodzenie, które mamy. No właściwie już końcowa. Zaraz się za to biorę. Nie nagrywam wam filmików, jak wbijam słupek albo, nie wiem, ogrodzenie naciągamy. Ogrodzenie to ogrodzenie, tak? Najważniejszy film jest jeszcze przed nami. To start Haneczki i Luizy, bo przecież patent jest taki, by one poleciały na wolność, tak? Nie chcemy ich trzymać w klatce. No zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że uchwycę ten moment startu. Czekamy na niego z niecierpliwością. Mam nadzieję, że wypadnie to w weekend, bo przecież Jagoszka w pracy jest teraz. No zobaczymy. Dobrze, to ja kończę. Słuchajcie, łapka w górę, subskrypcja, klik. Nie wiem, gdzieś chyba tutaj będzie po tej stronie, jak dobrze pamiętam, albo gdzieś tutaj. No i cóż, do następnego. Trzymajcie się. Na razie, hej, hej.